Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj y, nagrywam się z lasu, <laughs> ponieważ mój samochód stoi na przeglądzie i y, chodzę już sobie po tym lesie już jakąś drugą czy trzecią godzinę. I wiecie co? Chciałam się podzielić z wami dzisiaj czymś takim bardzo, bardzo ważnym i bardzo takim osobistym i um, czymś bardzo bliskim mojemu sercu teraz. Otóż, kiedy myślisz, że jesteś w najczarniejszym momencie swojego życia, w takiej, wiecie, czarnej otchłani, wszystko ci się posypało, w czarnej otchłani smutku, e, straciłeś, straciłaś bardzo dużo rzeczy, albo przynajmniej tak ci się wydaje na ten moment, że tak jest, że nie wiesz, w którą stronę pójść, e, bo wiecie, każdy z nas ma te momenty. Kiedy jesteś właśnie w takim momencie, to przypomnij sobie, ile aniołów do tej pory spotkałeś na drodze swojego życia. Ile aniołów spotkałeś, spotkałaś. Bo wiecie, wtedy, kiedy jest źle, to, i mówię wam to też ze swojego doświadczenia, my bardzo często i łatwo popadamy w takie zapomnienie, wiecie, w taką beznadzieję. Zapominamy już. Oczywiście ciężko jest w danym momencie, kiedy te emocje, wiecie, świrują, a, o tym pamiętać, ale jeśli już ogarniesz emocje, to przypomnij sobie, ile cudownych ludzi po drodze spotkałeś. Wiecie, to wcale nie musiały być osoby, które były bardzo bliskie albo które były z nami w związku. To mogą być osoby, które spotkaliśmy na pewien moment, na pewną chwilę i one były po coś. Wiecie, po to, żebyśmy przeczytali jakąś książkę, po to, żeby powiedziały nam jedno słowo, albo pokazały pewien gest, albo y, zrobiły coś, tak? Wiecie, zobaczcie, spójrzcie na tą nić cudów z przeszłości, z przeszłości, wiecie, która, którą każdy człowiek posiada. E, zobaczcie tych ludzi, zobaczcie, jak to się łączy, bo ja właśnie tak sobie chodziłam dzisiaj i tak myślałam, wow, jakie to jest niesamowite, jak wiele rzeczy dzisiaj mi się łączy i one się łączą od lat, ale my często, wiecie, w tej, w, w tym biegu albo w tej ciemności swojej, w której jesteśmy, nie dostrzegamy tego, zapominamy o tym. Ale jak te rzeczy się łączą, wiecie, jak konkretny człowiek, konkretne zdarzenie łączy się z następnym, prowadzi nas do następnego, do odkrycia, do tego, że mamy iść gdzieś dalej, coś, coś odkryć albo, albo coś zrobić ze sobą. Albo po prostu pojawiają się ludzie, którzy nas wyciągają, wiecie, wyciągają jak takie anioły. To są, dla mnie to są anioły, to są takie dobre osoby, to są dobre dusze.
które są po prostu z nami nie wiadomo w jaki sposób połączone, cudowną energią wszechświata. I te osoby zawsze zjawiają się w odpowiednim momencie i w odpowiednim czasie i jakby, wiecie, nigdy w to nie wątpijcie, nigdy w to nie wątpij. Spójrz na swoją przeszłość, spójrz na to, ile tych osób było do tej pory i one zawsze pojawiły się w odpowiednim momencie i zawsze otrzymaliśmy to wsparcie i te nicie tak pięknie się wiły ze sobą, one się łączyły, tak? Nigdy nie pozostaliśmy jakby, wiecie, sami sobie. Myślę, że pozostajemy sami sobie, słuchajcie, to też był taki mój wniosek dzisiaj, jak, jak chodziłam sobie po tym lesie. Zostajemy sami sobie, kiedy, a, kiedy my tak decydujemy. Kiedy my sami to sobie robimy, wiecie, kiedy sami decydujemy się, że będziemy samotni w swoim smutku, będziemy samotni w swoim cierpieniu. Tak, teraz pocierpię. Uważam, że energia wszechświata i pomoc wszechświata jest zawsze dostępna, jest zawsze z nami. I to nie jest tak, że wiecie, czasami kiedy myślimy, wszystko dobre mnie opuściło, Bóg lub w cokolwiek wierzysz, ludzie mnie opuścili, wszystko co dobre mnie opuściło, los mi nie sprzyja. To nieprawda. To oznacza, że jesteś w momencie, w którym to ty odciąłeś się od energii wszechświata. Więc i zobacz czemu, tak? Zobacz po co. Może chcesz pocierpieć. <laughs> Może, e, może chcesz być taki biedny, biedna. Wiecie, bo to, bo to jest, ja, ja tak mówię też ze swojej, ze swojego własnego doświadczenia, bo wiecie, umysł ludzki jest taki e, bardzo sprytny. Nam się wydaje wiele rzeczy, że nie, no przecież nie. Ale tak, sprawdź. <laughs> Bo okazuje się wiele razy, że, że my jako ludzie potrafimy sobie robić na złość. Także tak, słuchajcie, tym się chciałam z wami podzielić. Zobaczcie, ile cudownych aniołów, aniołów spotkaliście na drodze w swoim własnym życiu i przypomnijcie sobie o tym w tych najgorszych momentach, w których myślicie, że zostaliście sami, w których myślicie, że, um, że nie macie pomocy, że, że ona nie przyjdzie albo że nic się nie dzieje, wiecie. Spójrzcie na to, przypomnijcie sobie i bądźcie cierpliwi. To przyjdzie, ta osoba przyjdzie, ten moment przyjdzie, to wydarzenie przyjdzie. Jakby znowu nici się połączą. Hmm? Tylko przypomnijcie sobie o tym, że zawsze możemy skorzystać z tej energii wszechświata. Ona zawsze jest z nami, jeśli nie będziemy się sami od niej odcinać.